Ja przyjmuję kolędę, ale zawsze była ważna.
Wielu katolików nie wyobraża sobie nadal poświątecznego okresu bez dorocznej wizyty księdza i ministrantów.
Człowiek się nastraja, wyczekuje. Przygotowanie jest tak jak, jak do jakiejś specjalnej jak wizyty.
Kontakt przede wszystkim z księdzem, który nie zawsze, że tak powiem, jest uchwytny. Porozmawiać z księdzem.
Ja mieszkam za miastem, to cała uliczka, wie pan, dzielnica. Wiemy, proszę pana, tydzień, dwa, trzy tego, kiedy chodzi, o które chodzi, jaki ksiądz chodzi, wyczekujący już od południa, wie pan, będzie o piątej, może piętnaście po piątej, może szóstej. Także, ojej, pan, proszę pana, wie, obrusik kwiaty.
Mieszkanie wysprzątane. W tym roku w archidiecezji gnieźnieńskiej każda parafia indywidualnie ustala organizację kolędy, mówi rzecznik kurii w Gnieźnie ksiądz Remigiusz Malewicz.
W wielu parafiach będzie to kolęda tradycyjna od domu do domu. Odbywa się też kolęda na zaproszenie w niektórych parafiach. Zdarzają się też tak zwane msze święte kolędowe, że księża zapraszają wiernych na wspólną modlitwę do kościoła.
Na przykład ksiądz Krzysztof Woźniak z parafii Świętego Michała przychodzi tylko tam, gdzie go zaproszą.
Dla osób starszych często to jest potrzebne w formie papierowej pobrać w kościele. Dla niektórych jest na stronie internetowej.
Jednak są i tacy, którzy księdzu nie otworzą.
Ja w ogóle wychowana byłam wśród księży, ale te wszystkie pedofilskie wyskoki to mnie tak obrzydziły dla nich, że w ogóle słów nie mam. Wiem, że wszystkich do jednego wora nie można wrzucać.
To chodzenie.
Ja nie wpuściłam, była kolęda, nie wpuściłam w
Ja bym nie chciała w ogóle,
Dlaczego
tym.
bo to jest
pani nie wpuściła?
Nie wpuściłam, bo mam posprzątane, nie chciałam, żeby mi nabrudził.
niepotrzebne. Katoliczką, ale u mnie jak nie widzi koperty na ławie, to pokój temu domowi, ciach, ciach i wychodzi, to nie, to jest niepotrzebne.
A pani? Czyli krótko.
Tak.
A kopertę pani daje?
Nie, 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 nie.
Wkurza mnie to, że księża za wszystko biorą pieniądze.
Ale przecież nie musi pani dawać pieniędzy na kolędzie.
No nie muszę, no ale wypada, to jest raz, a po drugie, no sam pan wie, jak oni na to patrzą.
Jednak tego problemu nie ma już w parafii błogosławionej Jolenty w Gnieźnie, bo proboszcz ksiądz Sławomir Rachwalski ogłosił, że pieniędzy podczas wizyty w domach nie bierze.
Ksiądz nie przyszedł po pieniądze, ksiądz przyszedł z nami porozmawiać, pomodlić się, pobłogosławić dom.
Dlaczego?
Inaczej tego nie możemy pokazać, że chodzi nam w parafii o coś innego niż wiąże się z pozyskiwaniem zysków.
Czy parafianie, którzy na kolędzie przekonują się, że ksiądz nie chce przyjąć koperty na kolędzie, nie są trochę skonsternowani?
Tak, ja, dla mnie jest pewne, pewne zaskoczenie, aczkolwiek no, mam to tylko nazywa papież Franciszek, byśmy szukali w kościele takich dróg, który ukaże ludziom żywego Jezusa. Jeżeli spotykamy się z niezrozumieniem, musimy zdobyć się na, na pokorę, cierpliwość i życzliwość. Ja mam błogosławieństwo w czasie drogi kolędowej dla wszystkich. Od tych, którzy mówią, nie, nie, ksiądz nie wchodzi, dziękujemy bardzo, do tych, którzy mówią, no nie, nie rozumiem, o co księdzu chodzi. Ale właśnie po to jest kolęda, żebyśmy próbowali sobie opowiedzieć, o co nam chodzi w naszej wspólnocie.